Na początku nowego milenium Polska dopiero rozpoczynała swoją podróż ku Europie. Podróż, która dla naszej branży była jednocześnie wyzwaniem i szansą. Szansą na stworzenie czegoś nowego, czegoś, co wcześniej w Polsce nie istniało, miejsc handlu na światowym poziomie. Ludzie, którzy tę szansę zauważyli i chcieli z niej skorzystać, którzy mieli doświadczenie i wizję, dołączyli do tej podróży.
To był boom rozwoju centrów handlowych. To był tak, że nie byliśmy jeszcze w Unii Europejskiej.
Takie wyzwanie wymagało od pionierów połączenia sił i wspólnego działania w celu wdrożenia sprawdzonych rozwiązań i standardów. Tak narodziła się idea powstania Polskiej Rady Centrów Handlowych, organizacji, która świętuje już dwadzieścia lat.
Każdy kraj europejski potrzebuje moim zdaniem jedną organizację takiego typu P R C H. To jest platforma dialogu między nami i to jest głos do władz. Najpierw ta reprezentacyjność, szeroki reprezentacyjność. Ta szerokość moim zdaniem jest niesamowita i jest bardzo potrzebna, niezbędna dla dialogu między wszystkimi.
Minęło dwadzieścia lat. Jedni powiedzą, że już dwadzieścia lat, inni, że dopiero. Ja uważam, że dopiero. Udało się nam stworzyć organizację, która fantastycznie integruje nasze środowisko, która nas reprezentuje i to są główne nasze zadania.
Polska Rada Centrów Handlowych bada i analizuje kondycję branży, promuje dobre praktyki, wyróżnia najlepszych i kreuje wizerunek centrów handlowych. Szkoli i propaguje wiedzę na temat naszego sektora. Poprzez wzajemną motywację i wsparcie, poprzez współpracę i wymianę doświadczeń codziennie rozwijamy rynek centrów handlowych w Polsce.
Te ostatnie czasy niestety nie były najlepsze, czasy covidowe. Fundowano nam lockdowny, nie mieliśmy obrotów, państwo nam nie pomagało, wręcz przeszkadzało, ale to mamy już za sobą.
Teraźniejszość i nadchodząca przyszłość to ciągłe zmiany, które są szansą, ale wymagają od branży dużego wysiłku. W obliczu tych wyzwań nasza organizacja to również siła i nadzieja na jeszcze lepszą przyszłość.
Patrzymy z optymizmem w przyszłość, chociaż czeka nas bardzo dużo nowych wyzwań. Kwestia ratowania klimatu, kwestie energetyczne, e-commerce. Ale wierzę, że damy radę. Mamy fantastycznych pracowników, mamy zaangażowany zarząd i naszych członków, którzy nas wspierają i motywują. A teraz życzę nam wszystkim tak udanych kolejnych dwudziestu lat.